Czego potrzebuję? Potrzebuję tak, na tego smoka. Koksa mam, to mam, to mam, poty na fire resy mam, strength mam, regenerację mam, recall pota mam, śpiwór. Trochę healingu chyba więcej potrzebuję. Na wszelki wypadek, jakbym trafił do jakiegoś mocnego dunga. Chociaż nie trafię, bo przed dungiem jest wysokie... A, co to tu robi? Jest wysokie prio na łeb. Żarcie jest? Jest. Dobra, zaczynamy. Szukam pustyni, no. Tu nie byłem. I złotych krokodylków do disencha. Ojej. No ja wiem, że nie ma co tego robić, ale no kurde, no jak tak pięknie stoi akurat przede mną. Dobra, włączę muzykę. Na szybkości, na shifcie i tyle. Bo przy okazji mogę... Kurwa, to Supreme sześć? Co to za chujowy miecz? No i Fire Resistance gdzie jest? Nie wstyd mi. Czego? Szukam smoka, ale przy okazji Battle Towery zaczepiam, żeby wylewelować wszystko do Nethera. I jak zabiję smoka, to myślę, że możemy iść do Nethera. Nie zrzucaj mnie i zostaw skrzynkę. Dobra, iż na szybkości to, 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 to. Puść mnie, kurwa, ej! Ty, co jest? No puść! Nie, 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 nie. O kurwa mać. Po co? Nie widziałem, że woda jest. Chryste panie. Myślałem, że dead będzie, a tam woda była. No skur... Bo mi się wypieprzył chyba. Zanim pójdę dalej, to zrobimy test fall damage'a. Dobra, poka. Dla testu. Czekaj, zobaczę ile stracę. Mam. Lecimy. Kurw! Nie no, trochę, trochę straciłem, ale nie aż tak dużo. O, szcząteczki. Tak to pustynia. Proszę. O kurwa, proszę! Nie no, to tier cztery, widzę po już po wielkości, no. Widzę po wielkości, że to T cztery. Kurwa. No i co? No i pół pustyni sprawdziłem, jedne szczątki. I to T cztery. Eee, no nic, no. Nie, kurwa, będę musiał potować. Nie podpalaj. Nie podpalaj, kurwa! Pet mi zginie. Niech to chujec. Gdzie mój Fire Res? Tak właśnie gameplay wygląda kurewski bez Fire Resa. Nie no, zaraz Spectator moda odpalę. I lecimy, bo nie mogę, no. Napra- może, może nie wiem, jest jakiś zbugowany biom, że... Znaczy zbugowany świat, że się one nie respią.
Bo wczoraj szukałem z tego smoka cztery godziny. Co prawda znalazłem nawet coś lepszego niż ten smok. A patrzyłem na Reddicie i chłopy mówiły, że zrobili kilkadziesiąt dungeonów <laughs> już. I nigdzie nie mogą dropnąć Supreme Sharpnessa. Ogólnie jest szansa jeszcze, sprawdzimy. Jest tutaj na mapie oznaczony lodowy smok. Nie wiem, jakiego tieru on jest, ale na pewno nie piątego. Trzeba go spro... sprowokować, żeby wylecił. On wyleci po tym, jak agro dostanie, nie? Ogólnie to tak, tam jest też mnóstwo mobów. I jak tam będzie wiedźmucha, która mi wytrąci łuk albo miecz podczas, to jest automatyczna pota do bazy. <laughs> Mam nadzieję, że nie będzie wiedźmuchy. Dobra. Zrobimy... Nie! Kurwa! Dobrze, double jump jest. Wolę szczerze moje schodki. Są grubsze. Czekaj, on już to rozpieprzył? Dawaj go łukiem. Zagrujemy. Gdzie on w ogóle... Dobra, chyba potuję i zaczynam go bić.
I co poleciało ci już z gruzem?
Ładnie, ładnie, bardzo ciekawie, elegancko, high.
Połknął mnie? Halo! Co jest kurwa? Oddawaj mi smoka! W jelitach jesteś? W jakich kurwa jelitach? To są skały. Moje poty, moja, mój koks. Jeden miałem tylko. No nie, no on już upadał! On już upadał! Gdzie on jest? Mam go na mapie zaznaczonego. Nie wkurwiaj mnie nawet. Szukałem go. Szukałem go. No nie, no co to jest? Biłem się z nim normalnie. Nie widzę go. Jest na dole chyba. Dostaje coś?
Dobra. Dawaj łeb, wariacie. Nie, nie! Kurwa. I jak teraz? Żeby nie spadł lód pod łeb. O kurwica jest. O, w końcu i nareszcie. No. Chryste panie. Teraz można zacząć coś robić. A tak <laughs> szczerze to nie zdjął mi nawet serduszka. Jajo? Jakie jajo? Czekaj, zaraz będziemy szukać. Potion of Regeneration, Gold Nugget, Rock. Oj, znikają itemy już, diaksy. No nie ma jaja. Chyba że jajo jest w skrzyni bardziej, aniżeli w, jako drop z niego. Nie gadaj, że... Oj, te buty są tak piękne. Ale nie ma czasu teraz na to. No szczerze, jak na takie leże, to myślałem, że dropnie coś poważnego. A tu? <laughs> Pajęczyny i żelazo. Jezus, w końcu i nareszcie. Po, nie, nie wiem ile go szukałem, ale długo. Długo, długo <laughs> zeszło. Full fire res, X-ray i widzenie w ciemności, jakby był dzień. Nie wiem, czy to... A to w Netherze też tak działa? Że full wszystko jasne masz, czy jakby był dzień? O, o. To jest na głowę? To nie chodzi o minus jeden armor, to chodzi o blinda, którego dostaję od wielu mobów. On jest bardzo irytujący. Okularki lepsze? Nie denerwuj mnie nawet, nie są lepsze. Ale jest coś takiego, pa. Ankh... Ankh Charm. Grants immunity to most negative status effects. Okularki mam. To mam, to mam, to mam, to mam. Ring of Free Action. Tego to ja na oczy nie widziałem. To Black Dragon Scale. Ale, ale to nie daje chyba immunity na na przykład tą zmianę kierunków. Dobra, i tak ten Fire Res to to Dragon Eye. Ten Fire Res jest musem. Dawaj. Dobra. Night Vision i Fire Res. A jak sobie ustawić X-Raya na coś? Bo tu jest X-Ray. A co to jest to Half-Hearted? Inaczej, czym to przekuć mogę ewentualnie? Half-Hearted plus jedna druga serca. O! Disables Fire Splat Effect. Czy nie będę miał zajebanego ekranu od smoka? Piękna sprawa. Chryste panie. Teraz smok, żaden smok mi nic nie zrobi. Go Nether? Czy nie, nie, pokażę ci, pa. Tu oznaczyłem na mapie coś takiego. Tu. Takiego dunga nie widziałem jeszcze. Jak jest tu. Taki wielki obsydianowa forteca. To tak, lecimy na tego dunga. Pojebany dung z obsydianowy cały. I potem chyba...
I lied, it's drum and bass. What you gonna do?
I potem chyba Nether będzie. Bo już na dobrą sprawę no mam takie itemy, że mogę spróbować. To.
Siema, mam dzisiaj urodzinki, nazwałbyś spodnie moim nickiem?
Siema.
By bylo super F L z birthday man.
Na urodziny widza? Nie ma problemu. Teraz mam cię na pośladach. Jakkolwiek to brzmi. Dobra, lecimy. Dobra, cały czas prosto. Jest olbrzymi, wielki, wielopiętrowy dunk obsydianowy. Nie widziałem takiego jeszcze. Odporny na lawę. Nie no, na lawę chyba jeszcze nie jestem odporny. A chcę przetestować. Co?
Bo ja wychodzę i tak indziej na inny serwer. Nie mój X-ray, ty i ja to wiemy, nie musisz mnie banować.
Tylko szkoda, że ten Magma Walker. Nie no, piękna sprawa. Ogień, odporność pełna. Lawa, odpo- odporność pełna. Magma Walkery. Nie, nie wiem, co mnie może zabić, szczerze. Wiem. Wytrącenie miecza z łapy, który ma lifesteal. I wtedy tankujesz, mimo że małe obrażenia dostajesz, to upadniesz.
Hell's Fury! Meet your doom!
Kurwa, to bind był! Czy to nie był bind? No czemu mi tak robisz? Ja mam mało potek! Dobra, prosto na tego dun- dungeona. Proszę nie używać tego ventu, bo będę instapotował. Nie no, już się teraz nie dam nabrać.
Piwo Henken?
Jasny gwint, jak to jest olbrzymie. O skurwesyn. Nie widziałem takiego jeszcze, tu jeszcze jakaś woda spływa. No ogólnie jest olbrzymie. Ciekaw jestem, co jest na samej górze.
Emote only na dwie minuty.
Trzy dni to będę robił? Nie, z Night Vision? Z Lifestealem? Z Supreme Sharpnessem? Gościu. A i tak po tym dungu chłopcie zapyta, jaki progres. Dobra, co, lecimy. Obstawiam, że będzie nadzwyczajnie prosto. Mam nadzieję. Ja tu po expa. Pa, jaka ciemnica by była. A nie, tu są klocki. Dobra. Jeden boss, dwa bossy, trzy bossy, cztery bossy, pięć bossów. Recall pota jest? Jest. Jakby się za ciepło zrobiło. Coś tam ryczy, nie podoba mi się. Aha, tu nic nie było. Spoko. Nie wiem, ten dung zajmie tak parszywie długą ilość czasu. A z tego co widzę, jeśli chodzi o opłacalność jego, to tak szczerze to nie wiem. Nie no, to, to, to jest niemalże niegrywalny ten dung. Ogólnie powiem wam, że nie wiem, czy jest sens całego tego dunga robić, bo tu nic nie ma. Oprócz tego basicowego obsydianowego. Każdy dung będzie wyglądał... Ja pierniczę. No nie no, to, to, to zaczyna być przesada. Chyba Nether, wam powiem. O. To chyba ten moment. Z tym, że jakby to ode mnie zależało, a zależy, to ja bym pierw jeszcze trzy levele tu w melee damage wbił.
I łuk wymaksował. I arrow speedy. I wtedy poszedł. To co, przekładamy siodło na Beholdera? Można spróbować. To jest mount, fly mount, dawaj. Diamond armor, uuu. No nie, nie działa to siodło, kur... Jakie ty, jakiego ty siodła potrzebujesz? Ale zajebisty, kurde! Ale no nie działa mi siodło na niego. Chyba że to nie jest latający mount, no bo to nie jest latający mount. Oddawaj zbroję. Co jest? Kurwa syreny! No nie no, no. No nie mogę, no. Da się coś zrobić na to? Zajebiście. Noż kurde no! A może tak chciał los? Żebym spędził kilka sekund przy enchanting table? Linka dał, zobacz. Kurwa! Chryste panie. No, niezły link.
Witas, słuchaj kurwa.
Czesty, a w szkole sprzeczki ograne dwa testy, wiesz?
Nether to jest jak inny świat brany w silniku gry.
Dawne mody, nowe miejsca, z nimi się najlepiej czuję, z nich się zgarnia trochę mięsa, z nimi już tak nie umiem.
Nar łóżka są zmodowane, to zrób se bazę w netherze w łóżkiem, bo jak się wyjebiesz, to się zrespisz przy portalu, a nie w jakiejś twierdzy.
Update'ów cała rzesza, bo już tym nie kieruję. E T to czasu kwestia, teraz go nie potrzebuję, bo
Pozdrawiam.
Ty, jak się wjebie w nederze, jak to działało w normalnym?
lot tak unosi elytra.
To jestem po prostu w bazie.
Całą noc napieprz, całą noc, nie musisz o nic się bać, to nasz lot.
Ogólnie kompas weźmiemy. Nie, nie, kordy chyba są normalnie w tym. Dobra, jak, jak portal wyglądał?
Próbujemy w elytra, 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 elytra.
Ile, ile to musi być kratek obsydianu? Jeden, cztery? Albo trzy, nie pamiętam. Cztery podstawa, pięć góra?
Nie muszę być wielki, by się tak czuć. W Minecrafcie ogram każdego tu. Nieważne dom, szkoła czy grób, zajęcie już, zwiedzaniem gór.
Tak, okej. Cztery podstawa.
My zwiedzamy dół, zwiedzamy góry, z nami jest kura i na farmie kury.
Dwa, trzy.
Bijemy creepery, łatają dziury, jakbyśmy grali w tą gierę natury, ej. Zobacz ten typ w dżungli, teraz to raper multi. Choć tak wiele nas różni, w parodiach rapuję to spóźni, że cheatuję dream, słaba obrona.
Ja pierdolę. Już do enchanting table'a chcę.
Zamykam drzwi, to nasza banda, pozdrawiam Jacha, zwiedzimy Farlands, jak zabraknie świata.
Na wszelki wypadek, jakby się okazało, że mogą przejść, to zrobię sobie utrudniony dostęp do tego.
To by było na tyle, subskrybujcie po więcej parodii, obejrzyjcie resztę parodii.
Bo ja przez to przeskoczę, przez, tfu, przeskoczę. Gorzej będzie, jak wejdę do netheru, użyję recall poty, a to faktycznie wywali mnie w losowym miejscu. A jakby wziąć ze sobą portal, żebym mógł wrócić? Żebym zawsze mógł skraftować portal tam, gdzie będzie to potrzebne. Ile tu jest?
Kurwa, skradasz się do tego netheru, jakby smial stanąć w szranki z samym szatanem we w końcu uspokoj się i idź, bo zasniemy bedgę.
Pizdu. Bo w sumie tak jest.
Gucio, zostaw itemki w skrzyni, wejdź do netheru i użyj potki i zobaczysz, co się stanie.
Właśnie się tego kurwa obawiam, powiem ci, <laughs> że, że nie wyjdę stamtąd już. Dobra.
O kurwa, trinkety. Faktycznie, <laughs> a nie czytałem. Już, już. Nie, zauważyłem, bo coś się świeciło mi w lewym dolnym.
Witam pana Witolda, chciałbym zapytać o obecny progres gierki.
Oj. Mamy wszystko, co trzeba chyba do netheru. Tylko muszę się dowiedzieć, jaka jest mechanika używania recall poty w netherze.
Ta kompas wybucha, kilof wybucha, patrz, żeby ci głowa nie wybuchla od nadmiaru informacji. No idź wreszcie, bo nie wytrzymie.
Oj. Teraz mnie jeszcze na Battle Towerki poszedł. Żeby tu przy... Nie pierdol. Nie mam drzwi. Ej. To, to, to nie był nether... Nie no. Kurwa mać. Nie wejdę. Trzeba to zmienić. Łeb czerwony. No, przychodzi nether do mnie, ale nie wiem, czy, czy... Kurde, mam nadzieję, że to są jakieś bambiki moby, które mi tutaj przyzywa. Mam nadzieję, że jakiś smok się tutaj nie zrespi. Bo jak się smok zrespi, jakiś pojebany ten tieru piątego, to mi całą chatę rozjebie. Wszystko, to jest to wtedy koniec z itemami całymi. Wolniej? Nie, nie da się wolniej. Jest wystarczająco wolno. Dobra, lecimy. Na pewno nic nie mam. Trinkety. Kompas. Git. Lecimy. Better Nether. I kordy portalu szybko trzeba sprawdzić na samym starcie, żeby na szocie były. Kordy czternaście osiemdziesiąt sześć. Obrażeń nie dostaję. You are...
Nie da się używać potki w netherze. To to jest... Nether to w zasadzie to jest hardcore w takim razie. Wypierniczysz się w netherze gdzieś daleko, bardzo daleko i co? <laughs> Wiecie, jaką mam wizję w głowie? Taką, która wymaga w chuj czasu jeszcze zanim dojdę do nethera. Na każdym itemie zrobić Curse of Possession. Grave Scroll czy działa? O! Jakby to działało, to super. Level dwa, level dwa, knockbacki, lawa, Grigori. Ty, Grave Scrolle działają. To jeszcze nie ma tragedii. Tylko problem jest taki, że te moby się nie despawnią. Idź, idź, ale ja wiem, że ja tam upadnę w tym netherze i jak w momencie jak upadnę, to jest po itemach. Grave Scroll działa, ale moby się nie despawnują w netherze. Więc wpaść tam i odzyskać te itemy, ubrać je szybko i pozabijać, jak te moby będą pewnie na dziesiątych, piętnastych levelach eksplozjami, fire'em wszystkim waliły, to jest nie do, nie do zrobienia. Najlepiej to by było mieć wszystko zapasowe, żeby móc wrócić tam, tepnąć i... Kurwa, ale to jak ja, jak, jak ja do bazy wrócę, jak pójdę do jakiejś pojebanej twierdzy, zdobędę itemy i jeszcze nie mogę spoty użyć, tylko wszystko z buta? Chryste panie. Eee. Jakby Flying Mount działał w, w Netherze. O, wdechę. To chuj, no nic no. Jak saper. I Grave Scrollami próbujemy wrócić. Zanim wejdziemy znowu do Netheru, to możemy się udusić. Wejść do Netheru, odzyskać itemy i Grave Scrollem wytepować. Czemu się dusić chcę? No bo żeby ponowić proces. Patrz, wyobraź sobie, że się wywalam w Netherze, zrespi mnie przy łóżku. A nie, bo wtedy itemów kurwa nie odzyskam. Muszę Grave Scrolla użyć, żeby odzyskać itemy, bo jak użyję tu, to się te itemy stracone. No nic, no to co, trzeba się nie wyjebać. Okej, no nic, no co, jak saper będę grał. Bardzo, bardzo ostrożnie. Full bezpieczeństwo. Wywalam się tu, będę miał Grave Scrolla jako Recall Potion i tyle. Trzeba się wywalić przy domku. Duszę się. Ale Grave Scroll możesz użyć tylko w tym świecie. Czekaj, co? Tam nie użyję Grave Scrolla. Sprawdzimy to. Proszę, żeby to działało. Jest, kurwa. Gites. No to co? Lecimy. <laughs> Kurde no. Czyli jak znajdę, jak znajdę ten Nether Star, to zasuwamy szybciutko do domu, robimy waypointa i go sobie gdzieś postawimy w bezpiecznym miejscu jakoś. Kurwa, ja wiem, że wy nie chcecie, ale ja czuję, że potrzebuję tego. Jeden Battle Tower da mi z czterdzieści leveli, to da expa na Strength Vitality. Najlepiej dwójeczkę by było dostać. Dobra.
Wracamy do Hawiry. I teraz Strength Vitality czwóreczka. Dobra. I przeklik... Przeklikujemy do momentu Strength Vitality. Pytanie, czy w jedynkę celujemy, czy w dwójkę, bo mamy opór leveli. Wydaje mi się, że będę brał każde. Każde Vitality i po prostu połączymy to pod koniec. Jezu, to Strength Vitality to jest tak upierdliwy, ale tak mocarny enchant. Chyba... Dobra. Tylko puściutkie. Puściutkie, no niech wejdzie, no. Ale skurwysyństwo. Oj. Ale sekundę. No nie, no, no chujowo jest. Bo, ale Fire Protection nie przejdzie, Unbreaking nie przejdzie i to jak połączę z główną klatą, to te dwa enchanty nie powinny przejść. Nie rób tak? Nie no, Fire Prot nie przejdzie na główną, bo to się z Protection zwykłym. Nie no, spokojnie. Na tyle zdrowego rozsądku mamy, że nie zrobiłbym tego na następnym <laughs> streamie, bo bym się bał widzów. Zrobimy to teraz. Jak jest już noc i powoli usypiają i tracą czujność. I nie wiedzą, co się dzieje dokładnie. Nie dochodzi do nich to, że właśnie jest kolejny Battle Tower rozpoczynany. Tak na pół trzeźwego i przytomnego trzeba to zrobić, bo inaczej się nie da. Zaraz jestem i idziemy. Czy jest jakiś sposób generalnie na rozmnożenie złotych krokodyli? Nakarmi się złotymi jabłkami? Mam jakieś złote jabłka? Mam. To jest fioletowy biom. Nie wiem, czy to chłop trollował. Czy krokodyl złoty musi się zrespić? Czy mu daje złote jabłko? Jabłuszko? Ty no zeżar. No koksa ci nie dam, no. Posrało cię chyba. Nie dam mu koksów. A nie mam innych jabłuszek. Nie dam mu koksa. Stary, żeby koksa mi... Dobra, pójdziemy kiedyś... Zresztą nie pójdziemy, bo już tak się na nederze skończy. A to co to? Jakieś olbrzymie coś. Uuu, skorpiony. Ty, to złote bloki? Całe? O, skurwesyn. Nie, to pewnie jakaś fejkerska wełna żółta zabarwiona. No, dobra. O, ty. Faktycznie. Ale nafarmimy koksów. Szan. Na dół?
Pamiętasz, co się działo w filmach, w których ktoś z sarkofaga na pustyni w piramidzie podpierdalał całe złoto?
O chuj.
Pamiętaj, Wiciu, pycha kroczy przed upadkiem. Więcej pokory.
Nie strasz mnie. Stary, mam potę. W filmach nie mieli. Mogę ukraść i się teleportować. Jezus, ile bloków. Kurde, koksów będę miał tyle co nigdy. trzydzieści jeden bloków, jasny gwint. Na trzy koksy. O, nakarm krokodyli koksami? Nie. Koksa nie dostaną krokodyle. Uciekaj, czemu? Nie przesadzaj. Wszystko podjebiemy. Co nie nasze. Ty, co to w ogóle coś bija? Mam przecież Fire Resa. Czemu ja się tego... Pyk.
Oj. Jakiś R P G, R P G by się tu przydało wypieprzyć. No to rozbić wszystko i podnieść.